Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Kolejny chujowy zjebany dzień busiarza, <laughs> bo muszę być w pracy, wolne się skończyło. Eee, w następnym poście e, opowiem wam, jaką sytuację miałem. E, będzie to interesująca e, sytuacja dla was e, i lekcja życia. Na pewno wam to przy, przyda to, co wam powiem. Także w następnym poście oglądajcie. No ale co, w Polsce zimno, bo na minusie było, nie? Także postanowiłem sobie jecha, pojechać tam, gdzie jest ciepło, czyli do Grecji. Jak to zrobiłem, mam od tego ludzi, nie? <laughs> Ale tak poważnie to dostałem trasę na Grecję, załadowałem się w, no, w Niemczech, jestem teraz na Węgrzech, słonko świeci o dziesięć stopni. W Grecji widziałem jest dwadzieścia. Ostatnia trasa, myślę, no prawie jestem pewny, tak, bo byłem wczoraj e, u szefa przyszłego, e, gdzie mój syn jeździ, rozmawiałem i, e, no, i czekam na kartę kierowcy tylko, e, już U dziewięćdziesiąt pięć zrobione, wszystko jest e, załatwione, tak, na, na C, na ciężarówki, także albo w tym roku, albo w przyszłym na pewno pojadę e, już w trasę po Niemczech do przyszłej pracy, będę solówką jeździł. E, Europę już zwiedziłem dwanaście lat, także już mi się znudziła, nie mam już tej fascynacji Europą, tak. I jeszcze chciałbym zwiedzić Meksyk i Stany. Oczywiście mam już kontakty, mam namiar, jest możliwość wyjechania i oczywiście będę dalej nagrywał filmiki, jak jest tam w mojej przyszłej pracy, to co tam się odpierdala, nawet jak do Stanów wyjadę, czy gdziekolwiek indziej też będę nagrywał. Zawsze u mnie w życiu coś się dzieje, nie ma nudy, także dzięki za oglądanie, wbijajcie na mój kanał Busiarz Wojtek, tak samo jestem na Facebooku. No i udostępniajcie, zostawcie suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć, nara i się widzimy, nie? A jak?